Witam was wszystkich bardzo serdecznie w materiale z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. No i od guślarza wyszliśmy
Kasztel się pali!
i wracamy do barona. Jak się okazuje, kasztel się pali.
Pomocy!
Także akcja, akcja. Lecimy.
Idźże go uspokój.
O, no hajczy się.
Oswin! Gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni, szef.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją. Jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
No dobra.
Spróbuję.
Tylko się pośpiesz! Trzeba stąd uciekać, bo się robi coraz gorzej. Szkoda, że panienki Tamary nie ma. Może ona by coś poradziła.
Cholera, ile dymu. Muszę się śpieszyć.
Tutaj! Tutaj! Nie mogę wyjść! <laughs> Powała się zwaliła!
Idę po ciebie!
W sumie otwarcie drzwi to tak nie do końca, bo im więcej tlenu, tym lepiej się hajczy.
Ho, ho, ho! Mamy bohatera! Masz u mnie za to beczkę liryjskiego!
A ten co, najebał się.
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym, czy po tym, jak ją pobiłeś?
Wow.
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było?
Aaaa!
Uciekły od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Mocny jest, mocny.
No, ile mam czekać?
Ty, moje bloki nic nie dają.
Poczekaj, zaraz ci dojebie.
O, no nie. Naprawdę?
Uciekło od ciebie, tak było?
Umrzesz, chuju!
Stawiam 5 koron na Wiedźmina! Patrzcie, tłuką się!
Poczekaj, zaraz ci dojebie.
Stawiam 5 koron na Wiedźmina! Patrzcie, tłuką się!
No, choć jeden się odważył baronowi postawić.
Patrzcie, tłuką się!
Chodź do studni.
No gdzie? No, choć jeden się odważył baronowi postawić.
Stawiam 5 koron na Wiedźmina!
Chodź tu.
Patrzcie, tłuką się! Stawiam 5 koron na Wiedźmina! Patrzcie, tłuką się!
No, choć jeden się odważył baronowi postawić.
Patrzcie, tłuką się!
Ni chuja!
Dawaj, teraz cię zniszczę.
No, choć jeden się odważył baronowi postawić.
Sponiewieram cię po całym kasztelu. Z drogi.
No, choć jeden się odważył baronowi postawić.
Stawiam 5 koron na Wiedźmina!
Poczekaj, zaraz ci dojebie.
Zatańczmy.
Tak.
Patrzcie, tłuką się!
No, choć jeden się odważył baronowi postawić.
Stawiam 5 koron na Wiedźmina! No, choć jeden się odważył baronowi postawić. Stawiam 5 koron na Wiedźmina!
Kopnąć się w żyć!
Zdychaj.
Stawiam 5 koron na Wiedźmina!
Ło, ale walka. Ciężko było. Ciężko. Baron ciężki przeciwnik. Tak wam powiem. Bardzo ciężki. Zwłaszcza, że byliśmy na hita. Musiałem się troszeczkę namęczyć.
Musimy porozmawiać.
No i zobaczmy, co nam baron powie.
Siadaj. Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
Po tym, co widziałem na dziedzińcu, mam uwierzyć, że dla Tamary byłeś kochającym tatusiem?
Wierzyć nie musisz, ale zawsze była moim oczkiem w głowie. Mogła tu robić, co chciała. Zapytaj, kogo chcesz. Jeździła konno, polowała, czasem robiła jakieś wypady z moimi ludźmi i to ją zawsze przysyłali, jak wpadałem w szał, bo tylko ona umiała mnie uspokoić.
Skoro miała tu takie sielskie życie, to czemu uciekła?
Gdybym to wiedział, nie potrzebowałbym ciebie.
No dobra. Czyli bił je. A one nie wytrzymały i uciekły, tak? No, na to wychodzi.
Czym cię tak żona denerwowała? Zupa była zasłona, skarpetki niepocerowane?
20 lat się znaliśmy. Widziała mnie pijanego i trzeźwego. Była przy tym, jak wracałem z bitew zwycięski, opatrywała pokonanego. Ona jedna doskonale wie, gdzie nacisnąć, żeby zabolało. Jak nikt inny.
I za to ją lałeś, że cię krytykowała?
A, Wiedźminie, co ty tam kurwa wiesz? Zresztą może ci kiedyś opowiem. Kiedyś. Nie teraz.
No tak. Czyli on wiedział, że uciekły, a nie, że ktoś się porwał. To kłamał.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
No dobra, co tu mamy?
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
No, dokładnie. Spowiadaj się.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z obszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
A co ze śladami walki, które znalazłem w pokoju? Co z dziurą w ścianie? Winem rozlanym na półpiętrze?
Szarpaliśmy się. Próbowała mnie zdzielić świecznikiem po łbie, ale trafiła w ścianę, potem w słup. Cofnąłem się i wpadłem na stół. Rozlałem wino i poślizgnąłem się. Anna wykorzystała moment i poleciała na schody cały czas z tym cholernym świecznikiem w ręce. Złapałem ją na półpiętrze. Upadliśmy i już myślałem, że ją mam, ale odwróciła się i walnęła mnie w głowę. Zamroczyło mnie. Chyba nawet na chwilę straciłem przytomność.
Tamara była przy tym wszystkim? Widziała to?
Może zza drzwi. Do pokoju na pewno nie weszła. A szkoda, bo może inaczej by się to wszystko potoczyło. Przy niej zawsze łagodniałem.
No. Żonę biła, przy dziecku robił się święty.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Dobra, co zrobisz z dzieckiem?
Przez ciebie albo nie przez ciebie, ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła. Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku. Mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
No dobra, okaż mi trochę serca.
Współczuję ci. Naprawdę.
Dzięki. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri.
Wedle naszej umowy najpierw muszę znaleźć Tamarę i Annę. A tak się składa, że pomoże nam w tym twoja nienarodzona córka.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
To przeklęte istoty, które czerpią moc, zabijając ciężarne kobiety. Gdy są wystarczająco silne, atakują tych, którzy je skrzywdzili.
Ale jak? Skąd wiedzą?
Dzięki więzom krwi. I właśnie je zamierzam wykorzystać, żeby znaleźć twoją rodzinę.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
No zobaczymy.
Jeszcze nie zdecydowałem, co zrobię.
Jeszcze nie wiem, co zrobię.
Cokolwiek postanowisz, niech moje dziecko więcej nie cierpi.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem i wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł.
<laughs> No ten to... Dobra, przyjdziemy później do niego.
Wcześniej muszę coś załatwić.
Tylko się pośpiesz. A ja? Co mam robić?
No.
Wytrzeźwiej.
No i dobra. Tutaj nic nie przeszukałem, może jakieś listy leżą. Chyba nie Nilfgaardczyków. Dobra, jakieś groźby Nilfgaardu. No i dobra, w tym materiale to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Oczywiście życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się w zdrowiu i w szczęściu. Cześć!